Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś zapraszam Was do wspólnego przygotowania przepysznego dania. Będzie to Mapo cheesy udon. To będzie danie, gdzie spotkają się trzy kuchnie. Będzie kuchnia japońska, koreańska i syczuańska. I razem naprawdę dadzą cudowny efekt. Ja oczywiście wszystkie składniki Wam zostawię jak zwykle w opisie filmu. Będę Wam mówić podczas tutaj nagrywania krok po kroku, co dodaję i w jakich ilościach. A teraz już nie przedłużam i zapraszam do wspólnego gotowania. Zaczniemy od zrobienia sosu. I tutaj mam rozgrzewającą się patelnię, na którą właśnie dolewam dwie łyżki oleju sezamowego. Ja dzisiaj używam tego oleju. Bardzo lubię. Jest bardzo aromatyczny. Teraz poczekam, aż się troszeczkę rozgrzeje i możemy już działać dalej. Oleju sezamowego nie należy zbyt mocno podgrzewać, bo szybko zaczyna, że tak powiem, się palić. Ja dodaję tutaj tą jaśniejszą część zielonej cebulki. Wiecie, zielona cebulka Gabi duet, oczywiście taki nie do rozdzielenia. To, co mi tutaj zostało, to sobie zostawię do przybrania. Musicie mi uwierzyć na słowo, ale naprawdę zaraz po zetknięciu cebulki tutaj z olejem sezamowym mam już takie aromaty, że jestem jeszcze bardziej głodna niż zwykle. Niech się teraz troszeczkę obsmaży przez około minutę. I mogę już dodać czosnek i imbir. Tu mam starty na tareczce czosnek. To jest taka duża łyżka czosnku. I połowa łyżeczki imbiru świeżego. Teraz to już w ogóle zapachy petarda. Naprawdę będzie pyszne. I kolejna minuta. I mogę dodać dwieście pięćdziesiąt gramów mięsa z szynki. I teraz oczywiście tak muszę porozdrabniać, porozdzielać na grudki podczas tutaj obsmażania. Dokładnie wymieszam mięso z tymi wcześniejszymi dodatkami.
I będę obsmażać do momentu, aż mięso nie zmieni koloru na taki szarawy. Część mięsa już jest taka szarawa. Oczywiście jeszcze nie całość. I teraz dodaję trzy łyżki sake do gotowania. Oczywiście alkohol podczas tutaj obróbki cieplnej on się ulotni, zostanie sam aromat. I teraz koreański dodatek, pasta gochujang. Uwielbiam, jak wiecie. Oczywiście ci widzowie, którzy do mnie częściej zaglądają, to wiedzą. Ja dodam takie dwie łyżki. Dokładnie. Teraz trzeba tutaj połączyć te wszystkie składniki. Już w międzyczasie możecie sobie wstawić wodę na makaron. Ja dzisiaj będę korzystać z mrożonego makaronu udon. Mam tutaj trzy porcje. Możecie też użyć suchego makaronu, a jeżeli macie chwilkę czasu i chcecie spróbować swoich sił w kuchni, to odsyłam Was do mojego przepisu na domowy makaron udon. Jest fajna zabawa, dużo satysfakcji, a przede wszystkim pyszny makaron na koniec. I dodatek syczuański, zmielony pieprz syczuański. Wcześniej sobie go podprażcie na suchej patelni. W ten sposób wydobędziecie dużo więcej aromatu. Ja kocham pieprz syczuański, on ma naprawdę cudowny aromat. Fajnie tak troszeczkę potem szczypie w język. Ja to bardzo lubię, mi to nie przeszkadza. I jedna łyżka gochugaru. No będzie pikantnie, ale jak wiecie, ja lubię ostre potrawy. Jeśli któregoś składnika uważacie, że w tym przepisie dla Was jest za dużo, to proszę dawkujcie pod swoje gusta. Bo to nie chodzi o to, żeby potem cierpieć przy jedzeniu. I tutaj, kochani, mam końcóweczkę niestety płatków chili w oleju. Bardzo polecam właśnie ten olej chili, jeżeli nie chce Wam się robić takiego domowego oleju chili. A jeśli Wam się chce, to też u mnie na kanale znajdziecie przepis, bardzo prosty sposób, jak zrobić taki olej. Ja dodaję tutaj, wyskrobuję końcóweczkę. Można powiedzieć, że mniej więcej jedna łyżka tutaj się znalazła.
Z bólem serca stwierdzam, że się skończył, więc trzeba będzie udać się na zakupy. I teraz przyda nam się też sos ostrygowy. Tak około półtorej łyżki, jak zwykle widzicie, że ja daję na oko. Bo w kuchni w sumie też, słuchajcie, o to chodzi, żeby troszeczkę poszaleć. Tak mniej więcej z doświadczenia, potem już będziecie wiedzieć, czego mniej więcej ile dodawać. No i musi być sos sojowy. Takie dwa psiknięcia, czyli jakieś półtorej łyżki. No i będziemy teraz uzupełniać wodą. Mniej więcej czterysta mililitrów powinno wystarczyć. Niech się to teraz tutaj nam razem połączy. Naprawdę zbliżamy się wielkimi krokami do finału. Jak widzicie, woda na makaron już wrze, więc nie pozostaje nic innego jak wrzucić do gotowania. Ten makaron już był wcześniej tak wstępnie obgotowany przed zamrożeniem, więc nie będzie wymagał zbyt długiej tutaj obróbki. Tak mniej więcej trzy do czterech minut. Można delikatnie tutaj pomóc szczypcami, ale naprawdę delikatnie, żeby nie porozrywać tych niteczek. Bardzo żałuję, że nie możecie poczuć tego zapachu. Sos pachnie obłędnie. Spróbujcie jeszcze sobie wcześniej, czy nie trzeba dodać na przykład sosu sojowego. Ja już oczywiście spróbowałam poza kadrem i niczego tutaj nie brakuje. Delikatnie sobie tutaj wrze. Makaron będę dodawać już po ugotowaniu tutaj bezpośrednio na tą patelnię. No i jak powiedziałam, tak zrobię. Ja dodaję już ugotowany, odcedzony i przelany zimną wodą makaron udon. Dodaję go dłońmi, bo mogę, bo czyste.
Nie wiem jak wy, ale ja uwielbiam strukturę makaronu udon. No, o smaku to oczywiście już nie wspominam, bo to jest chyba oczywiste. Zostawię teraz na, myślę, tak półtorej minuty. Niech on się troszeczkę zagrzeje od sosu. No i mogę już nakładać. Najpierw makaron, ale narobię bałaganu, ale nie szkodzi. I oczywiście sos. No i teraz, kochani, dodatek mozzarelli. Mozzarella tak fajnie złagodzi pikantność. Pikantność, ostrość. Zwał jak zwał. No już fajnie się zaczyna ciągnąć. I oczywiście dymka, wiadomo, no to bez tego się nie obejdzie, więc nawet nie ma co dyskutować. Pasuje to do siebie bardzo. I ja już mam michę pysznego udonu gotową. Mam nadzieję, że skorzystacie z tego przepisu, bo gwarantuję Wam, że to danie jest obłędne. Naprawdę myślę, że wielu osobom posmakuje. Serdecznie Was pozdrawiam. Życzę Wam oczywiście smacznego i zachęcam oczywiście, abyście mnie często odwiedzali. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!